Dzisiaj robię, bo dawno nie robiłam filmiku. A co się dzieje? Tutaj jest e, ptaszek.
Który się nazywa Porio.
Mm, właśnie się uszkodził. Mam nadzieję, że będzie okej.
No.
E, złamało mu się pióro, mm, w którym płynie krew. Także, żeby nie było blood loss, żeby nie było straty krwi, to trzeba albo uciąć, albo no zobaczyć, jak, czy nadal krew leci, czy nie. Witam wszystkich, tutaj Świat Oczami Fobiczki. Siedzę sobie na balkonie w trochę innej, powiedzmy, scenerii. Niedawno kupiliśmy dom, także o, zobaczcie. Basen siostry. Na tym leży kamera. Mm. A więc tak, wygląda to fajnie. Pokażę wam jeszcze ulicę. Tutaj nasz podwórko takie. No tak robią. A małe podwórka. Tam zaraz ulica. Ale lepsze to niż nic, prawda? I w końcu to Kanada, także coś za coś. Okej. Mam tutaj moją ściągawkę. Ten filmik robię dlatego, że a, dam wam parę wskazówek, jak to sobie radzić a, z małą pewnością siebie, bo to jestem ja, mała pewność siebie. Opisuje mnie to bardzo dobrze. Zawsze mam kompleksy, czuję się, czuję się źle ze sobą. Zawsze jak wychodzę, to myślę, co wszyscy myślą o moim wyglądzie i tak dalej. Mm. Więc pierwsza wskazówka. A, tak, znajdźcie sobie bransoletkę albo naszyjnik, a, albo co chcecie. No tutaj kreatywność, e, kreatywnością możecie się wykazać. E, więc na czym to polega? Codziennie wieczorem bierzecie koralik jeden z tego i mówicie: jestem wdzięczna za to, że dzisiaj um, porozmawiałam z koleżanką. Drugie, jestem wdzięczna, że, a, że nauczyciel wytłumaczył mi pewien temat dobrze, albo może być, jestem wdzięczna, że dzisiaj była ładna pogoda, bo nienawidzę zimy. I starajcie się jak najwięcej tego, no może być generalnie wszystko, nie? Mm, ale starajcie się tak bardziej, żeby wydarzenia z tego dnia to pokrywało. No i co to wam da? Mm. Da wam to pozytywny, pozy- bardziej pozytywne nastawienie. Um, będziecie po prostu doceniać bardziej to, co macie i No, okej. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Sami zobaczycie efekty, jeśli e, będziecie robić właśnie to. Ja zaczęłam, e, to już robię od tygodnia i no nie wiem, można spróbować, prawda? Wierzę w to, że pomoże. Wierzę, wierzę, że to pomoże po prostu. Mm, okej. Kolejna wskazówka to wieczorem również zapisać sobie, jak myślicie, że przebiegnie dana sytuacja. Napisać to w formie historyjki. A dla przykładu wstałam rano, poszłam do szkoły. Eee, zobaczyłam dużo ludzi. Mm, byłam pełna energii, jak wyszłam do klasy. Mm. Zobaczyłam tę moją koleżankę. Uśmiechnęłam się do niej i od razu ee, zapytałam się, jak, jak był jej dzień, jak minął jej weekend i takie tam. No dobra, to jest bardzo e, takie podstawowe, nie? Napiszcie to bardziej kolorowo i tak dalej. I co to z wam zrobi? E, przez noc wasz mózg zakodowuje to w podświadom... O! Nie wiem, jak się to nazywa. W podświadomości? Nie. Po prostu zapamięta to jako wydarzenie w waszej subconscious mind. Nie wiem, jak to się mówi po polsku, ale po prostu mózg wam to zapamięta. E, I na następny dzień e, bardzo prawdopodobne, że będziecie się tak właśnie zachowywać. I tak się właśnie stanie, jak opisaliście. Mm. No wiadomo, że nie tak idealnie, ale wiadomo, o co chodzi. Mm. Jeszcze tego nie wypróbowałam. Jestem podekscytowana to wypróbować, e, jak się przydarzy jakaś większa okazja. Na przykład, e, nie wiem, będę z kimś, wyjdę z kimś na zewnątrz, a do centrum, albo, mm, albo będę szła na jakieś spotkanie, jakieś coś, coś, coś takiego. <laughs> Okej. Kolejna wskazówka. E, jeśli macie y, kompleksy na punkcie swojego wyglądu, ja mam bardzo duże. Mm, codziennie patrzę w lustro zbyt długo i wiem, że to nie jest zdrowe, ale tak już robię, więc ostatnio staram się mniej po prostu yy, mniej po prostu się obs- mniej, mniej mieć obsesję na punkcie swojego wyglądu, mniej zerkać w to lustro, mniej się przejmować tym wszystkim. Um, więc tak. Cię- to jest najcięższe, żeby zaakceptować swoje ciało, według mnie. Mm.
No codziennie się z tym zmagam. To jest moja największa, największy problem. Um, jeśli czuję się dobrze ze sobą, to i dzień będzie lepszy. Jeśli się czuję bardzo źle, to dzień będzie do dupy. A, także tak to działa u mnie. Nie wiem jak u was. Może akceptujecie się w stu procentach, a znowu e, zwa... czujecie... A znowu z drugiej strony e, nie umiecie się porozumiewać z ludźmi. U mnie to jest trochę tego i trochę tego, ale jednak bardziej, że nie akceptuję siebie, jeśli chodzi o wygląd. I ostatnio mi coś takiego pomaga wmawianie sobie, że wszyscy jesteśmy jednak z tej samej materii. Tylko ta materia jest inaczej uformowana. Generalnie to jest... Yy, tak jest. <laughs> Wszyscy są generalnie tacy sami. Ludzie to ludzie, prawda? Mm. Te trzy wskazówki, czyli a, bransoletka albo naszyjnik, albo co chcecie. Jesteście wdzięczni za co? Cz, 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 jak najwięcej z tego dnia. Drugie, a, e, zapiszcie sobie wieczorem, jak przebiegnie wam ta sytuacja. Mózg wam to przez noc zakoduje i się prawdopodobnie tak stanie. I nie obsesuj się, nie, nie bądź e, w obsesji o swój wygląd. Nie spoglądaj tak dużo w lustro. Staraj się to ignorować. No, dostaliśmy to ciało. Jesteśmy na tej planecie. Jesteśmy w sumie częścią planety, więc pasowałoby to ciało jednak zaakceptować. Nie walczyć z nim, bo nie zmienimy go, tak czy siak. Jeszcze na koniec taka jedna wskazówka. E, często siebie naznaczamy, na przykład ja siebie naznaczam jako cicha, jako e, nudna, mm, której wszyscy nie lubią, więc lepiej sobie pomyśleć, zidentyfikować siebie jako osobę mm, mądrą, pewną siebie. Automatycznie jeśli się zidentyfikujecie z tym dobrym, to i wam się myślenie trochę zmieni. Ja z tym, z, ja coś o tym wiem, bo na przykład jak poszłam do centrum ostatnio, motor, samochód. Poszłam do centrum ostatnio mm, i wmówiłam sobie, że jestem pewna siebie. I nie wiem, co się stało, ale naprawdę zachowywałam się dość jak nie ja. Na przykład e, miałam głowę prosto, tak? Nie wiem, co się wtedy ze mną działo, ale być może właśnie e, wmówienie sobie, mm, że jestem, pozy- jestem pewna siebie. Mm. Jak się to mówi, fake it till you make it. Udawaj, aż się tym staniesz. A także udawajcie, że jesteście pewni siebie, aż się tak rzeczywiście stanie. No cóż, to moje wskazówki. To tyle na dziś.
I wiem, że nie robię często filmików, ale po pierwsze nie mam pomysłu, po drugie jestem zajęta szkołą i po trzecie nie chce mi się za bardzo. Robię to raz na jakiś czas, na temat, jeśli mam rzeczywiście jakiś temat. Dzięki wam. Like this video i pa, do zobaczenia za jakiś czas.